And I need him. He's got a one-way, one-way, one-way ticket to my heart. Heart. Ticket to my heart. He's got a one-way, one-way, one-way.
Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jestem u Natalki w pokoju, bo przyszłam właśnie z... <laughs> Natalka. Natalka tutaj się śmieje ze mnie, bo próbowała sukienkę zdjąć. Przyszłyśmy ze szkoły, dzisiaj jest trochę późno, ponieważ Natalka miała swoje zajęcia pozalekcyjne, a także był dzisiaj... była wywiadówka, tak, po polsku mówi się wywiadówka. Taka dosłownie 5-minutowa. Tutaj zawsze nauczyciele są jakby dostępni dla nas na co dzień, można do nich podejść, zapytać się o coś, ale tak właśnie przed każdym jakimś tak zwanym half term, czyli przed, zaraz Natalka będzie miała wolny cały tydzień, jest zawsze takie spotkanie z rodzicami i tam można po prostu się dowiedzieć, na jakim poziomie teraz jest dziecko. Są jakby 3 poziomy i jeżeli są jakieś, nie wiem, coś, co Natalka musiałaby poprawić, to po prostu nauczyciel mi to mówi i jakby miał rozmowę wcześniej z Natalką o tym, co trzeba poprawić, nad czym trzeba po prostu więcej popracować i teraz przez ten half term, czyli przez cały ten wolny czas, nasz urlopik, można po prostu popracować nad tym, szczególnie nad tabliczką mnożenia 7. Pani powiedziała, że cała klasa jest po prostu noga w tabliczce mnożenia 7. Tak? 7 czy jeszcze jakieś?
7, 4.
4 też?
Nie.
7 tylko pani mówiła. Tu jest napisane, że tylko 7.
6, troszeczkę 6.
Tak? Ojeja. Dobra, ale 7 to na pewno musimy. Nawet wczoraj mi powiedziałaś, bo Natalka sobie zrobiła taką fajną tabliczkę.
I'm good now. I'm really good.
Tabliczkę mnożenia na kartce.
I'm really good. I'm really good. I'm really good.
No właśnie, i wczoraj fajnie sobie powtarzałaś.
I did my times tables like 2s, 3s, 4s, 5, 6, but I didn't do 10s. Too easy.
No po co 10? No właśnie. Tak jest właśnie nasz dzień dzisiaj. Miałam zacząć tego vloga już bardzo dawno, ale przez to, że byłam chora i miałam głos zmieniony i po prostu źle się czułam, nie nagrywałam nic wcześniej, ale powiem wam, że byłyśmy na wyborach. Byłyśmy na wyborach w Anglii. Głosowałyśmy, byłyśmy na Ealing Broadway, tak, przy takim polskim kościele.
Tak.
Zapisałam się online po prostu, żeby głosować i głosowałam. Wystałam się w kolejce w deszczu, chociaż później jakoś tam nas szybko zawołali, bo nazwiskami jakby, jak nasze nazwisko zaczyna, po prostu była mniejsza kolejka. I nawet dosyć szybko nam to wyszło, więc zagłosowałyśmy. No niestety wyniki są jakie są.
Więc dobra, nasz był, oddałam swój głos i się cieszę, tak. Dałam swój taki mały, jak to się mówi? Nie żetonik, słucham? No tak, no, oddałam swój głos i mam swój udział w tym. Co będziemy dzisiaj robić? Natalka się właśnie przebiera ze swojego mundurku, ja jeszcze jestem w swojej sukience. Zaraz też wejdę w jakieś dresiki, bo taka sobie dzisiaj pogoda jest. Chociaż o wiele ładniej niż było w weekend, bo w weekend padało. To Natalka przede mną po prostu takie akrobacje robi, przebiera się. Po prostu... <laughs> A teraz tańce jeszcze. No niestety nie mogę wam pokazać, bo nie wiem, czy to jest appropriate.
I think it is.
<laughs> Chyba nie. Chyba nie.
No.
Właśnie dodałam wam filmik, jest już na kanale, widzę, że już są jakieś komentarze. Pytacie się mnie też w komentarzach, kiedy będą wyniki losowania, ale przecież mówiłam wam, że te osoby, które wygrały, to ja napiszę im w komentarzu, że wygrały. Jeszcze musimy wybrać dwie osoby, bo zostały nam dwa notatniki, bo osoby się po prostu do nas nie odezwały. Tak więc są jeszcze dwa notatniki, więc zaraz przejdę przez komentarze i po prostu odezwę się do kogoś dodatkowo. Natalka już przebrana w swoim crop top.
I'm doing my hair again.
W ogóle jakoś tak siedzę, tutaj słońce jest. No. Ja się ogólnie dzisiaj lepiej czuję. Pierwszy taki dzień, powiedziałabym. Gardło jeszcze Strepsils, biorę, nie Strepsils, Strepsils. Tabletki. Do ssania w pracy dzisiaj było, uff. To było moje... Trzy miałam spotkanie w pracy, a teraz jeszcze w szkole to było już czwarte. Już po prostu moja głowa taka była... Pff. Więc teraz dresik, herbatka i będziemy odpoczywać. Natalka, tabliczka mnożenia. Powinnaś częściej mówić po polsku. Jeżeli chcecie, żeby Natalka mówiła częściej po polsku, to zostawcie komentarz Natalia i serduszko.
All hot. Yes.
Tak więc 7 times 7,
49.
4 times 7.
28.
Are you sure?
Yeah.
Good.
Yeah.
Which one? 5 times 8.
40.
8 times 8.
64.
Good. Obiadek będzie za chwilę gotowy. Ja już się przebrałam, jestem w koszulce, w dresach, na sportowo. Mogę w końcu odpocząć. A myślałam, wiecie co, jest dopiero godzina 17, a ja myślałam, że my do domu przyjedziemy naprawdę późno, a nam tak fajnie dzisiaj poszło wszystko. Pomimo tego, że była ta wywiadówka i normalnie zawsze jest z opóźnieniem, a ja nawet dzisiaj weszłam trochę wcześniej, tak więc ekstra. Tu muszę patrzeć, żeby mi woda nie wykipiała, bo mi się makaron gotuje. Będzie dzisiaj spaghetti Natalka już się nie może doczekać. Ja jadłam akurat przed wyjściem po nią do szkoły i zjadłam sobie tosta z awokado. Tak mi się chciało awokado i zjadłam w końcu dzisiaj. Takie fajne miałam, mięciutkie. Nie wiem, napiszcie mi, czy też lubicie awokado jeść, bo ja uwielbiam po prostu, wiecie co? Na tost rozgniecione awokado z szczyptą soli i pieprzu. Po prostu najlepsze jedzenie. A jeszcze gdybym miała pomidorka, to po prostu pokroić pomidorka, plasterki, sól, pieprz na to. Mniam, mniam, mniam. Uwielbiam awokado. I co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Aha, no w końcu mamy dzisiaj jednak czas. Ja myślałam, że my przyjedziemy do domu, będzie bardzo późno i ciemno, ale jest fajnie, jeszcze jest jasnawo, tak jak mówię, no dopiero dobija godzina 5. Tak więc mogę jeszcze trochę porobić rzeczy w domu. Mam całą stertę prasowania, ale dzisiaj chyba prasowania nie będę robić. Muszę jeszcze zdjąć jedno pranie z suszarki, schować tą suszarkę, żeby ona mi tutaj nie stała, bo naprawdę nie lubię. Wkurza mnie, jak suszarka stoi u mnie w pokoju. Po prostu czuję, że wiecie, w mieszkaniu jak to jest, nie ma tego takich schowków, nie ma gdzie tego odłożyć i to tak wszystko stoi, a w mieszkaniu jest tak, że jak się postawi jedną rzecz inaczej niż powinna być, od razu wygląda, jakby był bałagan, tak więc to mnie bardzo denerwuje, że to tutaj stoi, powinno to stać na balkonie, tak więc tylko zdejmę pranie i wystawiam to na balkon. Po jedzonku chyba się do Was odezwę, ale jeszcze zobaczymy, bo nie wiem, czy się po prostu nie wciągnę, bo wiecie co? Bo ja chcę... Ojejku, jakie słońce tutaj jest. Mam urlopik za tydzień, tak? Już Wam mówiłam. I mam ten plan taki, żeby troszeczkę tutaj pozmieniać dekoracyjnie i mam ścianę do pomalowania w korytarzu. I tak sobie myślę, że może dzisiaj zacznę po prostu, zacznę obklejać ją tam na górze, bo chcę, żeby został paseczek i obklejać naokoło framugi. I tak myślę, czy dzisiaj nie zacząć tego? Czy odpocząć, bo też się z Natalką wciągnęłyśmy na Netflixie Stranger Things. Nie wiem, czy oglądaliście. Wiem, że to jest chyba z tamtego roku w ogóle ten cały serial. Obejrzałam cały sezon pierwszy, zaraz jestem sezon drugi. Natalka nawet też się wciągnęła, ogląda troszeczkę, coś tam podgląda, jeżeli nie ma tego potwora. Ja też się wciągnęłam, ale wczoraj w ogóle nie oglądałyśmy tego, dałyśmy sobie przerwę i dzisiaj cały dzień w pracy myślałam o tym, że jak tylko dojadę do domu, to sobie włączę. I tak myślę, czy po prostu klapnąć sobie już na kanapę po obiadku z herbatką i zacząć oglądać Netflix, czy zacząć obklejać to. I tak sobie myślę, co lepiej zrobić. Ciężkie decyzje, ale wiecie co? Chyba jednak dzisiaj sobie posiedzę, bo wiecie, ta moja choroba, ona jeszcze jest. Ja czuję, że jeszcze tam gdzieś jest w środku. Mój głos jest trochę zmieniony, tak jak wam mówiłam wcześniej. I chyba dzisiaj jednak dam troszeczkę na luz, posiedzę.
A malowanie nie ucieknie, nie? Mam cały tydzień urlopu, więc myślę, że zrobię to wtedy. Co nie? To tak jak nie ja. Ja to lubię już, już teraz. Ale nie, dobra. Powolutku, powolutku. Więc ja zaraz po jedzonku będę oglądać Stranger Things. A jednak zmiana planów. Wyszłyśmy na spacer. Nasz wieczorny. Jest jeszcze fajna pogoda. Więc myślę sobie, nie, dzisiaj nie pada, więc musimy koniecznie wyjść. Wyciągnęłam tą mademoiselle sprzed komputera, bo ona tylko teraz siedzi przed komputerem i odrabia pracę domową. Tak, wiem.
Yes, at least.
Wiem, że pracę domową, no ale siedzisz cały czas, więc trzeba trochę wyjść na podwórko. Bo ile czasu na podwórku spędzasz, Natalka? W czasie szkoły? Ile masz przerw na podwórku? Jedną, nie? Czy dwie?
Dwa.
Dwa razy? Ile czasu?
Break time to jak 15 minut.
Mhm.
Lunch time 20, potem 1 godzinę.
Całą godzinę? Na podwórku? A ja myślałam, że to jest
Wait, nie godzinę, jak half an hour?
pół godziny. Okej.
Almost an hour.
No to nie jest źle. No ale myślę, jest fajna pogoda, jest naprawdę ciepło. Nie ma wiaterka, przynajmniej tutaj, między budynkami, więc wyszłyśmy sobie, nie pada. Ostatnie parę dni po prostu padało non-stop. Lało. Lało, w ogóle bez przerwy.
I'm gonna run.
Myślałam, że nigdy nie przestanie. Dobra, to my sobie tutaj pochodzimy. Jest już prawie 7:00. Prawie nie wzięłam zegarka. A nie wzięłam. Telefon. Sprawdzimy, która jest godzina, żebym nie okłamała was. 17:49.
Ja myślałam, że była szósta, a nie, piąta miała być.
2 hours.
No tak, szósta godzina.
<laughs>
Natalka znalazła grzyby jakieś. Pokaż.
I broke it.
O.
Ale jeszcze jedno tu.
Ale to są muchomory, wiesz? Wiesz, co to znaczy muchomor? To znaczy, że jest poison.
O.
Poison. Ale dziwne, że tam nie ma grzybów. Może powinniśmy poszukać coś. Tutaj za mną widzicie tą górkę? Jak jest śnieg, to Natalka stąd zjeżdża. Znaczy ja też. I twoje koleżanki. Sobie mam takie jabłuszko do zjeżdżania, więc one sobie tutaj wchodzą na samą górę i zjeżdżają jak najszybciej.
Jedno raz gdzieś tu poszłam,
Aż tak daleko. Tak.
bo tak wysoko poszłam, o tam, no.
Aha. I zjechałeś tak. Uuu. Aż prawie do wody. Trzeba było ciebie łapać.
In the beginning it was like we were glued to each other, yes we were. And in a room full of people we lost our sight. We're only us and no others, only us. But as we dove in deep, the water turned cold. Yeah, we have different dreams so we can never grow. Yeah, as we dove in deep, the water turned cold. 'Cause we have different dreams so we can never grow. It's sad to know, it's sad to know, it's sad to know that we'll become strangers again, strangers again, strangers again. It's sad to know, it's sad to know, it's sad to know that we'll become strangers again, strangers again, strangers again. A part of me's living a lie. I want you like the first time where we began. But as we dove in
I będziemy mieć chyba nowych sąsiadów. O, dom sprzedany. Ciekawe za ile.
Ten mi się wydaje, że tak około 700 tysięcy funtów na pewno. Bo to jeden z tych większych. Tak mi się wydaje. Mogę się mylić. Jest kolejny podobny? O, ten na rogu bardzo mi się podoba. O, tamten. Tamten mi się podoba. Chociaż tutaj jak się przechodzi tak bardzo blisko tych okien wszystkich, ale tu mało ludzi chodzi. Ten mi się chyba najbardziej podoba. No oczywiście te wszystkie tamte, te co są dalej. Założyłyśmy się z Natalką i Natalka przegrała. Musi teraz 5 razy biegać do tamtej bramy i z powrotem. To już jest 5. raz. Natalka, Natalka! Tu piąteczka. Brawo! Brawo! Jestem już w domu, w moim ulubionym miejscu. Jest jeszcze dosyć jasno. I mam już swoją herbatkę, którą będę pić. I zabieramy się za Stranger Things. I tak sobie myślę, że już się chyba z wami pożegnamy dzisiaj. I do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, kochani!
You know I want you close. Maybe hold your hand a little while. Somehow I know you're gonna be the girl that I'll end up calling my own. We ride around in style.